Fajnie się tu mieszka, tylko tak jak mówię, że nie ma gdzie się, jak to się mówi, rozerwać. No, granaty są drogie. No by, by człowiek wziął granata, to by się rozerwał na chwileczkę, nie? No a tak to... No, no na, narobili, wie pani, narobili tych y, ulic, takich, że co blok to, to jest ulica, no. Zamiast być główna ulica i bloki, no to narobili, że taksówkarz nawet nie wie, jak, jak tutaj ten. Powinna być jedna główna ulica, jak jest Puławska na przykład, z Piaseczna aż do samego tego i, i jest podzielona na numery, no a tutaj... No jako Grzegorzewska tutaj, no to jest oczywiście Maria Grzegorzewska, pedagog, psycholog, yy, także wiem kto to, co to. No. Znaczy wie pani, no ja pani coś powiem, jeżeli ktoś by mi dał pieniądze jakieś, to ja bym się z Polski w ogóle wyprowadził, bo Polska jest taką szukańcza, że ja bym się z Polski, nie wiem, nawet do Afryki wyprowadził i...
Nie ma to jak Polska.
Bo w Afryce to chociaż traktują ludzi, no. Albo, albo ich zabijają, albo ich traktują. A tutaj nikt nie traktuje w Polsce, jak to się mówi, swój swojego nie, nie traktuje. No. W Afryce to chociaż, tak jak oglądam różne programy, to w Afryce chociaż szanują. Te plemiona siebie szanują, a jak nie to się, jak to się niszczą. No.
No w sumie dzielnica to spoko.
Nie, no spokojna dzielnica, tylko mało, tak jak ja powiedziałem, że mało jest rozrywki i, i klubów, nie klubów jakichś, żeby coś, no są boiska, nie boiska, no ale ten, pozabierane, no tutaj, tutaj, o, może pani pokazać parking, jak ja się sprowadziłem, mieliśmy, mieliśmy tu boisko, mieliśmy, graliśmy w tenisa sobie, a teraz zabrali jako parking.
No mało. Pozabierane. Tu kiedyś było boisko.
I młodzież miała co robić, teraz młodzież właśnie nie ma co robić, o, i, i bawi się ze mną, pijąc <laughs> piwko i, i to jest takie zajęcie. Później straż miejska podjeżdża, <laughs> mandaty lepią. Yy, znaczy no mi akurat nie, wlepi, nie, nie, nie wlepili mi mandatu, bo ja się zawsze staram wy, wytłumaczyć. No i także ja zawsze grzeczny jestem i wie pani, i nawet policja podjeżdża, czy, te, czy straż miejska, jak nawet stoi z piwem, to staram się wytłumaczyć, że ja nie jestem jakiś agresywny, ani nic, wie pani, także...
A wy skąd się znacie z panem?
To jest mój tata.
<laughs> Ja mam akurat dwóch, dwóch właśnie, dwóch synów mam, o, to jest jeden i drugi.
Robert, nie uciekaj.
Także no dużo się zmieniło na, e, za przeproszeniem, na gorsze, no. Na gorsze się zmieniło.